Kupiłem pierwszy teleskop. Jak mam wyszukać te wszystkie obiekty na niebie? Czy mi pomożesz? No pewnie, zaczynamy. No i mógłbym się tu rozwodzić nad papierowymi mapami nieba, ale po co? Mamy dwudziesty pierwszy wiek, każdy ma jakiegoś smartfona. Więc wchodzimy na Google Play. Ja wybrałem Stellarium, ponieważ używam go najczęściej. Pobieramy darmową wersję, instalujemy na swój telefon i teraz zaczynamy zabawę. Po uruchomieniu naszej aplikacji w telefonie dostajemy taki ładny obrazek. Ale żeby zacząć obserwację nieba, musimy przełączyć w tryb nocny, czyli czerwone podświetlenie, które nie zepsuje nam adaptacji wzroku, abyśmy mogli lepiej obserwować obiekty głębokiego nieba. Następnie przykładamy naszego smartfona do końca tuby naszego teleskopu i teraz, kręcąc w nim w prawo czy w lewo, możemy wyszukać dowolny obiekt na naszym niebie. Prawda, że łatwe? Więc jeśli pomogłem, zasubskrybuj, daj łapkę, zostaw komentarz i do następnego. Hej!